But I can't wait to spend some time with
Witam was, moi mili, dzisiaj nie glitchujemy, to strata czasu. Chcę wam pokazać różne dziwne zdarzenia dotyczące wejścia do klubu striptease'u. Trzeba przekupić ochroniarza, bo inaczej nie puści nas. A propos, chuj wie, ile mamy mu tak naprawdę sypnąć kasy. Mogę mu tak rzucać te pieniądze, aż mi się nie skończą. Tutaj zaś mógłem rzucać pieniądze i przy tym mieć wyciągniętą broń. Jakąkolwiek. I też musiałem wyrzucić kupę szmat, by ten ochroniarz mnie też wpuścił. Patrzy się na mnie i chyba chce jeszcze więcej, co za zdzierstwo. Koleś, chyba ci wystarczy, to są moje pieniądze. A tutaj mamy klasyczny sposób, jak ktoś się myje. Wiecie, co mnie zawsze wkurzało? Chciałbym zobaczyć w całości, jak dana osoba się myje. I powiem wam jedno, ja sobie obejrzałem od stóp aż po głowę, jak mój awatar się myje. A oto dowód. Tak właśnie oglądacie moją kobitkę, która się myje, a oto zadanie, jak tego dokonałem. To jest z glitcha wzięte, tylko tyle powiem. I jestem pierwszym, który to pokazuje. A tutaj mamy dziwne zjawisko człowieka bez głowy. I podpowiem, że użyłem tylko jednego glitcha do tych wszystkich dziwnych zjawisk. Oglądałeś zapewne nie jeden raz z lunety, a powiedz mi, czy luneta oglądała ciebie. Bo za chwilkę dokonasz odkrycia stulecia. Tak to luneta nas obserwuje. I to jeden glitch to wszystko robi.